Pamiętam, jak miałem dwanaście lat i moja babcia, widząc pas wibrujący w telezakupach, zamówiła go, po czym przyszedł i okazał się paskiem do spodni, tylko trochę grubszym. I od tamtego momentu miałem zero styczności z telezakupami. Ale dzisiaj nadszedł ten moment, by w końcu zweryfikować, czy telezakupy sprzedają nam przedmioty zgodne z opisem i jak wyglądają one jakościowo.
Czy chcesz zamienić swoją kiepską figurę na umięśnione ciało z brzuchem jak kaloryfer?
Na szczęście reklam tego typu nie będziemy musieli oglądać, bo producenci telezakupowi mają swoje strony internetowe. Zanim jednak przejdziemy do ich przeglądania, to zasubskrybujcie koniecznie kanał, bo filmy są codziennie o czternastej i dzięki temu żadne treści was nie ominą. Ogólnie wszystkie rzeczy będę brał z dwóch stron. Jedną z nich jest chyba wszystkim bardzo dobrze znane Mango, a drugą stroną są Telezakupy T V. I zaczniemy sobie właśnie od Mango. Znalazłem tutaj coś, co się nazywa Hammersmith Bionic Burner. Urządzenie do wypalania chwastów. Kosztuje to jedyne sto trzydzieści dziewięć złotych, jest obniżony niby z dwieście pięćdziesiąt. Nie ma informacji o ostatniej cenie w ciągu trzydziestu dni. Nie mamy pewności, jaka ta cena była prędzej, czy ona faktycznie taka była. Aczkolwiek i tak to urządzenie wydaje się na tyle ciekawe, że zamawiamy je i będziemy testować. Mamy nasz pierwszy gadżet. Nawet ładnie jest zapakowany. Tylko, moi kochani, on w ogóle nie jest po polsku. To jest chyba niemiecki, nie? Mit Heißluft Power gegen Unkraut. Na pewno to jest niemiecki. Wygląda dość solidnie, nie wygląda, wiecie, na taki tandeciarz. Jak za te pieniądze, na pierwszy rzut oka jakościowo wygląda ok. Jezus, wszystko mi tu zwiewa. Czuć, że wiosna się w Trójmieście zaczęła. Wiatry mamy takie, widzowie. Yy, jesień, przepraszam. Czekaj, kurde, jak to złożyć? O. Nigdy w życiu nie słyszałem o takim gadżecie w ogóle. Pierwszy raz w życiu coś takiego widzę. To ma nawet kółka.
Mam przeczucie, że to będzie działać jak jakiś paralizator.
Myślisz? Swoją drogą jesteśmy tutaj, bo tu jest chwast, widzowie. Znaleźliśmy chwasta, jedyny dookoła nas był. Mamy jakieś takie dwie metalowe końcówki. Założymy tą szerszą. Solidny gadżet, no. Co tu więcej powiedzieć? Teraz tak, czy jest jakaś instrukcja po polsku? Czajcie, że to nie ma instrukcji po polsku. A nie, dobra, jest, przepraszam, na samym końcu.
Inspektor Gadżet.
Z niniejszego urządzenia mogą korzystać osoby w wieku od ośmiu lat. Czyli jest to w miarę bezpieczne urządzenie, skoro dziecko może z tego korzystać, według producenta. To się rozgrzewa niby do sześciuset pięćdziesięciu stopni. Czajcie? To służy do wypalania chwastów, usuwania farby, czy nawet do rozpalania grilla. Ciekawe. Chwasty obumierają w ciągu dwudziestu czterech godzin. Nie jest konieczne całkowite wypalanie chwastów. Kilka sekund wystarczy. Czyli kilka sekund musimy palić naszego chwasta i dokładnie za dwadzieścia cztery godziny, czyli jutro, sprawdzimy, czy faktycznie ten chwast jest wypalony. No dobra, podłączmy to w ogóle, zobaczmy, jak to działa. Ej, ciekawe narzędzie, jak to idzie praktycznie, to ja to serio będę używał w ogrodzie. Uwaga, uwaga, odpalamy. Chodzi jak taki odkurzacz na myjni. I to ma niby sześćset pięćdziesiąt stopni i z tego może korzystać ośmiolatek. No wieje ciepłem, ale takim, że ja tu mogę trzymać rękę. Dobra, no troszkę parzy. No dajmy temu chwilę, niech się rozgrzeje.
No dobra, jest gorące. Mamy naszego chwasta i go wypalamy. To już? Niby kilka sekund. Ej, ale śmierdzi takim spalonym chwastem faktycznie. No dobra, tu mamy jeszcze takie malutkie, więc je też wypalmy. Widać ewidentnie, że się aż zjarał ten chwast. Tak profilaktycznie, jeszcze chwilę go potraktuję. No i to tyle, no widzowie, zobaczymy jutro, czy ten chwast obumrze. Czy on jeszcze będzie żył, będzie zielony, czy łatwo pójdzie go wyrwać i tak dalej. Ale to nie ma sześćset pięćdziesiąt stopni. Gdyby to miało sześćset pięćdziesiąt stopni, to ja bym nie mógł tak zrobić, a ja mogę normalnie trzymać tu rękę. Dopiero tutaj zaczyna mnie parzyć w tym momencie. Ze sto pięćdziesiąt dwieście stopni może mieć, ale nie więcej. Może troszkę przekłamują na instrukcji, ale najważniejsze jest to, czy to działa. To zweryfikujemy jutro, a wy to będziecie widzieć dosłownie zaraz. Widzowie, za mną znajduje się chwast, którego jeszcze nie widziałem. Wiem, że minęły dwadzieścia cztery godzinki. Ej, ale ten faktycznie obumarł. Natomiast ten, no, też obumiera trochę. No tak częściowo obumarł, częściowo nie. No ten tak średnio, ale ten jest totalnie zdechły. On się rozpadł. Po prostu. Nie czuję się oszukany przy tym gadżecie. Jest naprawdę git. Teraz zrobimy sobie dość mocny drop test, bo mamy na stronie niezniszczalną latarkę. Jest to latarka za jedyne piętnaście złotych i jest tutaj napisane, że podobno obudowa tej latarki jest wykonana z lotniczego aluminium za piętnaście złotych. Latarka jest bryzgo i wstrząsoodporna, niezwykle wytrzymała i jest odporna na upadki nawet do dziewięciu metrów. Więc na pewno ją sobie z takiej wysokości zrzucimy i sprawdzimy, czy to, co piszą, jest prawdą. Jest z nami Aleks yy, i będziemy testować razem latarkę.
Podobno co, dziewięć metrów wytrzymuje?
dziewięć metrów i stary, to niby jest jakiś lotniczy materiał. Tak jak wam mówiłem przed chwilą zresztą. To powinno latać, stary, super wytrzymywać. Mamy rusztowanie. Wchodzimy na górę, to dokładnie będzie osiem metrów wysokości. Kto wchodzi?
No słuchaj, ja mam lęk wysokości, ale co?
Ja też.
To wchodzimy razem?
Kamień, papier. Trzy po trzy.
Cztery.
Trzy po trzy. A, wchodzisz.
Ja wchodzę. No dobra. Ten lotniczy materiał jest, nie wiem, mniej więcej wagi plastiku. Może to jest taki specjalny metal, który po prostu ma jakąś super wytrzymałość.
Jest ultra lekki, jest super wytrzymały, nie wiem, wiem, że świeci.
Karbon.
Ledwo, ale świeci. Najpierw musimy podciągnąć rusztowanie. Trzy, cztery. Najważniejszy element, widzowie, jeszcze, to by nam się nie połamał Aleks. B H P.
Dobra.
Aleks jest niesamowity. Co Aleks ubierze, to wygląda, jakby był specem. On wygląda jak budowlaniec. Teraz już nie, ale wygląda jak budowlaniec.
No dobra. <laughs> Nie powiem, trochę się trzęsę.
Wchodziłeś kiedyś na takie rusztowanie?
Nigdy.
Zacząłem się stresować, bo on jak serio nigdy nie wchodził, to... Ale nie, no już prawie jesteś. Teraz musisz podnieść sobie te drzwiczki. O!
Powiem wam, że nigdy budowlańcem nie będę.
No jeszcze nie wiesz, gdzie cię YouTube poniesie.
Boże, jak to się wytrzęsie.
No to jest takie ten, ale jest w pełni bezpieczne to rusztowanie. Świeżo kupione z atestami jest. Zamawiałem. Z AliExpress.
Teraz trzeba wstać. Jest dobrze, jest dobrze, jest świetnie, nie ma problemu. Stoimy, dobra. Mamy naszą e, lotniczą latar- latareczkę. Włączamy ją i rzucamy.
No dawaj, włączaj, zobaczymy czy ten.
Ile tu mamy metrów?
Około ośmiu.
osiem metrów. Latarka e, powinna przeżyć upadek z dziewięciu metrów, więc osiem metrów to dla niej powinno być nic. Lecimy.
Żyje. Świeci! Jedyne co odpadło to gumka od włącznika, ale ja ją założę. Działa.
Dobra, teraz się boję jeszcze bardziej.
<laughs> Spokojnie.
<laughs>
To jest do stu kilo. Trzymaj.
Dzięki. Nie chcesz wejść do mnie?
A mogę wejść w sumie. Widzowie, jest okej, dopóki ja patrzę w górę. Jak spojrzę w dół, to mój lęk wysokości powie, że jest tragedia.
Ej, ta platforma jest do trzystu kilo, musicie zejść.
Włączaj.
Świeci.
Świeci.
Proszę bardzo.
Ja zrobię jeszcze tak.
I lecimy. Odlot.
Żyje!
Klasa! Dawaj ją tu jeszcze raz.
Jest cała?
Cała.
Dawaj, rzuć ją nam.
Upadek numer trzy.
O! Zgasła!
Zgasła.
A, po prostu się rozkręciła. Jest okej. A nie, coś lata w środku.
Popsuła się?
Si.
A, bo się guzik tutaj rozpruł. Pa! Działa! Już nie działa chyba, ale nie, no wytrzymała. Jak na latarkę za piętnaście złotych jest naprawdę dobrze. Chociaż nie sprawdziliśmy w sumie, jak świeci w ciemności. Nie wiem, czy to już sprawdzimy, bo się chyba popsuła, ale jest to y, dobra latarka. Na pewno nieraz, gdy oglądaliście sobie film, siedzieliście przy kąpie, bądź byliście na plaży, w parku, to jedliście przekąski i te przekąski niejednokrotnie się wysypały. Jak się wysypały, to był problem, trzeba było je zbierać albo się zmarnowały. A tutaj mamy gadżet, który rozwiąże ten problem. Mianowicie jest to miseczka niewysypka. Kosztuje jedyne czternaście dziewięćdziesiąt i idealnie nadaje się do samochodu, na spacery, w podróży, w domu i każdej innej okoliczności. Przynajmniej tak jest napisane na stronie. Tutaj nawet na zdjęciach mamy Bobo, my też niebawem będziemy mieli Bobaska, więc stwierdziłem, że będzie to idealny zakup przyszłościowy, dlatego sprawdzimy, czy to działa. Gyro Bowl. I tu znowu mamy wszystko w obcym języku, tym razem po angielsku. I faktycznie, zobaczcie, jest dziecko narysowane. Dobra, i teraz w jaki sposób mi się nie mają z tego wysypywać chipsy? Trzeba to jakoś złożyć. Dobra, mamy to złożone. Tak to wygląda. No w miarę sensowne, aczkolwiek trzeba to sprawdzić z jakimś produktem. Mam tutaj chipsy, tak się składa w zanadrzu. O kurde, przeciążyłem tą miskę. To jest, widzowie, ewidentnie miska dla dziecka raczej. No bo taką ilość chipsów można nasypać, no i nie oszukujmy się, wy oglądając film za bardzo się taką ilością chipsów nie nacieszycie, więc to jest, wiecie, bardziej na jakieś, nie wiem, płatki dla dziecka, na jakieś mini ciasteczka czy coś takiego. No i teraz tak, mamy to. Jestem dzieckiem. Przechylam to. Uwaga, uwaga. I nawet dobre to jest, że tu jest jakby sitko, że nawet jak to spadnie, to sitko to przytrzymuje i z powrotem miska to zbiera.
Wraca, ej, dobra, to jest spoko produkt. Mówię, niekoniecznie dla osoby dorosłej, ale dla dziecka za piętnaście złotych kupiłbym. Znowu na Telezakupy T V znalazłem ciekawą rzecz i musimy się śpieszyć, bo jest napisane uwaga, ostatnia sztuka. To, co widzę tu na obrazku i to, co wy widzicie w tym momencie, przypomina mi takie światełka do roweru, jak kiedyś były bardzo popularne. Ja też takowe miałem. Natomiast jest to brelok reagujący na gwizd. Za jedyne dziewięć złotych odejdzie nam jakikolwiek problem z zgubieniem na przykład kluczy. Klucze gdzieś się zawieruszą, będziecie mieli ten brelok przyczepiony, to wystarczy zagwizdać i on zacznie też gwizdać, zacznie wam odpowiadać. Tak to podobno powinno działać. Nawet tu jest napisane gadżet oszczędzający twój czas i nerwy. No ja często gubię klucze, także mam nadzieję, że to się przyda. Mamy nasz brzęczyk. Brzęczak, brzęczyk. To coś, co się gwiżdże i to działa. Tu jest ten do wyciągnięcia. Teraz. Nikt nie gwiżdże. O! Myślałem, że wystarczyło się odezwać. No dobra, no chwilę. Próbuję przeanalizować, kiedy to zaczyna piszczeć. No dobra, dobra, ale poczekajcie. Powiedzmy, że klucze leżą tutaj. Zgubiłem klucze. Ojej, gdzie one są? <laughs> To reaguję po prostu na komendę, widzowie, gdzie one są. Jeszcze raz. Po prostu zacznę gwizdać. No działa na gwizd, nie? Tylko problem jest taki, że działa też to na inne głoski. I teraz wiecie, macie to przypięte do kluczy, no nie przypinacie tego specjalnie, tylko macie to przypięte na co dzień. Problem jest taki, że to po prostu gwiżdże. I teraz wiecie, ja to włożę do kieszeni, jest cicho teraz. I ja zacznę po prostu rozmawiać z wami i w pewnym momencie to zacznie piszczeć. Ty, nie piszczę. Idę sobie na spacerze, jestem z dziewczyną, piję wino ze swoją dziewczyną. No. Zaczęło pi- zaczęło piszczeć. Spoko, reaguje to jakoś na dźwięk, ale nie reaguje stricte na gwizdanie, tylko reaguje po prostu na dane głoski pewnie, które być może mają jakąś intonację, pewnie reaguje to na intonację. Chociaż nie wiem w sumie. Ewidentnie nie reaguje tylko na gwizd, tylko też na rozmowę. Gdyby reagowało tylko na gwizd, to to było super. Reaguje na gwizd i jeszcze na inne rzeczy. To nie może działać. Jakby ja nie uwierzę, że za te pieniądze to będzie działało. Jak tak będzie, to naprawdę yy, ja będę w szoku. Moi kochani, czujnik parkowania. Mamy normalnie ekranik, który stawiamy sobie w aucie. Do tego mamy w zestawie tutaj cztery czujniki parkowania na tył. Podłączamy je w aucie i podobno powinno to nam w ogóle pokazywać odległość. Widzicie, mamy tutaj normalnie metry pokazane. Jakby oprócz tego, że będziemy słyszeć pikanie, to jeszcze będziemy widzieć dokładną odległość od ściany. Za jedyne pięćdziesiąt dziewięć złotych, no stwierdziłem, że muszę to kupić i sprawdzić, czy to działa. Przyszedł nasz czujnik cofania, mamy naszą piękną strzałę golfika i będziemy w nim, moi kochani, montować. I patrzcie to, normalnie mamy tak. Mamy tutaj pokazywacz metrów i mamy czujniki w czarnym lakierze. Git, dobrze będą wyglądać. Jest nawet, moi kochani, otwornica do tych czujników, więc możemy je normalnie wkręcić. My montujemy to, no i wtedy będziemy sprawdzać, czy działa. Widzowie, plan był taki, żeby zamontować to porządnie, ale nie otwiera nam się tu bagażnik. W środku mamy masę cegieł z innego odcinka i tak dalej, więc stwierdziliśmy, że zrobimy to mocno prowizorycznie, żeby po prostu przetestować same czujniki. Więc Krystian klei to na taśmę.
Kurwa. Tak to źle wygląda, no tak to zrobiliśmy prowizorycznie, teraz tylko musimy podłączyć zasilanie. Jest z nami znowu Aleks i mierz odległość, a ja ci będę mówił w aucie ile pokazuje. Poczekaj, idę do auta.
Dobra.
W tym momencie w aucie pokazuje dwa cztery.
Tu pokazuje dwa i pół.
Ej, czyli jest naprawdę dobrze.
Jest bardzo dobrze, no.
Dobra, czekaj, a jak zacznę cofać.
dwa cztery.
dwa cztery?
dwa cztery. dwa cztery.
Jest dobrze. dwa trzy, dwa... No ładnie to spada. Ile jest teraz?
jeden trzy metra.
jeden trzy, mi też pokazuje jeden trzy. jeden dwa, zero osiem, zero siedem, zero pięć, P. Ej, ale to pokazywało P i mogę jeszcze jakby cofnąć, czyli jest zapas. Czekaj. Tu mi już pokazuje maksa.
Na dwie dłonie praktycznie, no.
Na dwie dłonie pokazuje maksa, okej, czyli można jeszcze zrobić tak. Okej. Działa! No widzowie, podłączyliśmy to na krótko, dlatego to ten nie podłączyliśmy do auta, tylko tutaj podłączyliśmy do akumulatora. Ale w każdym razie możecie to podłączyć do światła cofania na przykład. W momencie, gdy światła cofania się włączą, to się czujniki załączą, będzie wam piszczeć i funkcjonuje to. Za pięćdziesiąt dziewięć złotych. Nieźle, jestem ciekaw, ile to na necie kosztuje. Tak wiecie, tak żeby sobie zamówić z Allegro. Może taniej. Ale w każdym razie sam ten czujnik jest okej, działa. Gadżety na Mango ewidentnie nie należą do tych najtańszych. To będzie chyba najdroższy zakup w tym filmie i mam nadzieję, że nie będę najbardziej go żałował. As Well Remedy Massage System. Jest to innowacyjny system masażu do waszego bądź mojego domu w tym przypadku, no bo ja to zamówię. Kosztuje to y, jedyne sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Co ja robię na tych filmach? Dobra, no kupujmy to i zobaczmy w ogóle, co to przyjdzie. Przyszła nam paczuszka, która no, wygląda tak całkiem przyzwoicie. Nie wygląda to, wiecie, jak taki najtańszy badziew. I mamy tutaj naszą matę, którą możemy rozdzielać z tą poduszką. No dobra. Ej, w nawet ładnym kolorku, podoba mnie się. A kolorku nie można było wybrać. A, to się rozkleja normalnie. No mata, nie? I tutaj mamy instrukcję obsługi od razu po polsku. Poprawia krążenie krwi, łagodzi ból i boleśność mięśni, zmniejsza stres i sprzyja odprężeniu. To jest podzielone na cztery strefy masażu. Może masować na samą głowę, same plecy, odcinek jakby tutaj udowy i nogi. Dobra, no podłączmy to i sprawdźmy. Trzeba jakoś połączyć to ze sobą. Co mamy tu za kable? A, to jest połączone. To jest pilot. A tu powinien być jeszcze jakiś kabel. A, jest coś, przeoczyłem. Proszę bardzo, zasilacz. No dobra, ściągamy buciki, pełna kulturka. Podłączone. U, twardo tu będzie, ale dobra, kładziemy się. U, w ogóle jest twardo na tym. Czuć, że są jakieś takie, wiecie, wystające bolce, no ale no, w końcu to ma nas masować. Nie działa.
A, dobra, przepraszam. O, ej, to boli w głowę, czekaj, muszę inaczej usiąść. No dobra, masuje mi teraz lekko szyję i mi ją tak muska, tak dosłownie delikatnie mi muska kark. Czy ja mogę to zmienić? Nie rozumiem do końca, dlaczego ten pilot mi nie działa. To mi muska szyję i tyle. Totalnie nie chodzi jakby reszta. Czekajcie. A, i to chodzi w ten sposób, tu widać ładnie wszystko. Takie wiecie, dwa kręcące się czerwone bolce. Okej. Czyli możemy tą poduszkę odłączyć i mieć samą poduszkę, a możemy, widzowie, to podłączyć tutaj, pyk, i mieć wtedy chyba całą matę jakby działającą. Tak, dobra, yo! Masaż szyi jest spoko, nie? Ale reszta są tylko wibracje maty. A działają mi wszystkie odcinki tutaj, widać ewidentnie. Dobra, no ale poczekajcie, włączę większą intensywność. Masaż reszty ciała jest tragiczny. Tak jakby ta mata tylko wibruje. Nie no, nie dałbym za to siedemset złotych. Ja personalnie, nie? No na pewno jest grzanie. To grzanie działa, bo czuję już na szyi, że jest gorąca, bo szyja działała dłużej, ale no cała mata dupy nie urywa. Poza tym odcinkiem. To jest naprawdę spoko. Ale zostawimy tu w firmie, nie czuję się na pewno oszukany, jakoś to funkcjonuje. Niech sobie pracownicy korzystają. Może ktoś będzie chętny. Na pewno nie jest to oszustwo. Kładąc się, czując pierwsze wrażenie, nie jestem usatysfakcjonowany jako klient, wydając tyle pieniędzy. Tak mogę to ocenić, inaczej raczej tego ocenić nie mogę, no bo działa, nie? Więc wiecie. Znowu jest napisane uwaga, ostatnia sztuka. Jest to tester U V banknotów, ultrafioletowa latarka. Ta maszynka podobno ma weryfikować, czy banknot jest prawdziwy, czy jest sztuczny. Jest napisane, że jest to nieoceniona pomoc w banku, sklepie, zarówno dla sprzedawcy, jak i kupującego. Jestem ciekaw, czy kiedykolwiek była sytuacja, że jakaś, nie wiem, starsza pani albo starszy pan, albo młodsza pani, młodszy pan przyszli do banku z takim czymś i jak pani wydała pieniądze, to czy weryfikowali je. Tego nie wiem, wiem, że kosztuje to dwadzieścia pięć złotych i wydaje się ciekawym gadżetem. Sprawdzimy, czy ma on swoje zastosowanie. Mamy siano polskie i angielskie, mamy nasz skaner U V, latarka, skaner. Idziemy do ciemnego pomieszczenia, żeby przeskanować te banknoty i zobaczyć, jak to działa. No, jesteśmy sami, Krystian. Jak się zęby świecą. <laughs> Co ten skaner robi? Tak się zastanawiam. Na logikę, on powinien pokazać... No... Co jest? Ja nie wiedziałem, że jest coś takiego na banknotach. Dajcie znać w komentarzu, czy wiedzieliście, że coś takiego istnieje. Widzicie to? Normalnie jest pięćdziesiąt złotych. O kurde! I to faktycznie nawet z daleka widać. Ale jak poświecę zwykłą latarką, nasz... Nie no, zwykłą latarką nie widać. Ale tu jestem w szoku akurat. Dobra, a sprawdźmy, czy na funtach też jest coś takiego. Mamy dziesięć funciorów. I uwaga, uwaga. Jest dyszka i tu jest jeszcze taki pikowany róż jakby. Róż z bielą. Jaka beka. No i teraz tego nie ma faktycznie. Nie spodziewałem się, że w ogóle jest coś takiego na banknotach. O ile sam gadżet, no jest okej, no działa, spełnia swoją funkcję. Nie wiem, czy go kiedykolwiek wykorzystam, aczkolwiek on działa. Dał ciekawą ciekawostkę, której w życiu bym nie poznał. I tutaj też można to robić, tylko wiadomo, wy tak aż tego nie widzicie. Kurde!
Nie wiedziałem, że coś takiego jest. Fajnie, podoba mnie się. Zastanówcie się, czy będzie to wam przydatne. Jeżeli uważacie, że będzie, to można to kupić. Podsumowując cały film, nie czuję się oszukany. Zawsze gdzieś tam z tyłu głowy siedziało, że te telezakupy to scam, a co najwyżej moglibyśmy podyskutować o cenach. No ale z drugiej strony ta cena też jest troszkę wyższa, no bo jest to reklama w telewizji, nie? Więc w sumie z drugiej strony nie ma co się dziwić. Ale podsumowując, nie uważam, że którykolwiek z tych produktów był takim, wiecie, jawnym scamem. Filmy codziennie o czternastej. Pa, pa, cześć.